Ot, możemy mieć problemy na północy.
Ej, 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 nie zasłaniaj, przesuń się. O już, no. A.
O, e, pomyślałam, że...
Powiedz mi, ty zwykle nie oglądasz piłki nożnej, co?
E, właściwie to jestem w reprezentacji szkoły.
W siatkówce. To Mistrzostwa Świata, nun. O. A, to ten raport, który kazałem ci napisać dla ministerstwa?
N- nie, jeszcze go nie skończyłam.
A dlaczego?
Ponieważ w Birmie pada.
O. <laughs> I co z tego? Martwiłbym się, gdyby zaczął padać śnieg.
Wydaje mi się, że to mogą być poważne burze, które wkrótce...
Ej, nie masz racji. Jest za wcześnie. To jeszcze nie pora monsunu.
Nie o to chodzi. Chyba pan nie rozumie.
Rozumiem. Ja doskonale rozumiem. Jesteś stażystką. A ja jestem starszym meteorologiem na służbie. Wyluzuj. Jeśli teraz spadnie mały deszcz po długiej suszy, to chyba dobry znak, nie? Co, to, co robisz?
To raczej nie jest mały deszczyk. To dwadzieścia milimetrów na godzinę, a będzie jeszcze więcej. Proszę spojrzeć na zmiany ciśnienia nad Oceanem Indyjskim. Tak było w Tanji, skąd godzinę temu przyszedł raport. Obliczyłam, że będzie tutaj za mniej niż dwie godziny. A tutaj znajdzie się po kolejnych dwóch godzinach. Do tego czasu będzie już o wiele za późno.
No i? Co mam niby zrobić?
Ogłosić alarm dla Chiang Mai, Chiang Rai i Mae Hong Son.
W oparciu o tak skąpe informacje? Możesz o tym zapomnieć. Pamiętasz, co było ostatnim razem? Po fałszywym alarmie sześć milionów ludzi na północy wpadło w panikę. I to spadło na mnie. Nadstawiałem tyłek. No, no, dokończ ten raport dla Ministerstwa Rolnictwa. I pośpiesz się. Ma być gotów na dzisiaj. Planuję wcześniej wyjść.